W schronisku przebywa i wciąż przybywa wiele psów, a kilku pracowników nie jest w stanie wyjść z każdym z nich na spacer. Dlatego wiele schronisk wprowadziło wyprowadzanie zwierząt w weekendy przez osoby z zewnątrz. Tak też było w kołobrzeskim schronisku. No właśnie było do czasu pandemii.
Okres pandemii, który w naszym kraju jest, no, narzuca pewne obostrzenia na nas wszystkich, obywateli, na nas również tutaj. Jest taka sytuacja tego typu, że mamy bardzo mało pracowników. Mamy tylko cztery panie w tej chwili w pracy, które są. I zarząd podjął decyzję o chwilowym wstrzymaniu wyprowadzania psów na spacer, co nie znaczy, że o wstrzymaniu wolontariatów.
Decyzję o wstrzymaniu wyprowadzania psów zarząd tłumaczy minimalizowaniem kontaktów międzyludzkich w trosce o personel.
Ja wierzę, że mieszkańcy są zbulwersowani tym faktem, że nie mogą przyjść i z miłości, żeby pospacerować z psami, żeby te zwierzęta miały kontakt tutaj bezpośredni z ludźmi. No, ten kontakt jakiś jest przy obsłudze tych zwierząt bezpośrednio. Mamy boksy, duże boksy, co zapewne mieszkańcy również wiedzą, gdzie psy same sobie dozują przebywanie na świeżym powietrzu, czyli nie ma to takiej tragedii.
Kierownik schroniska tłumaczy także, że chce, aby wolontariat w Reksie nabrał szerszego wymiaru.
To nie tylko spacery, to jest również praca tutaj przy zwierzętach na terenie schroniska i to jest otwarta taka forma wolontariatu.
A takich stałych wolontariuszy jest wciąż za mało.
Mamy kilka pań, które przychodzą tutaj na teren schroniska, sprzątają, pomagają nam przy sprzątaniu yy, u zwierząt w boksach. Yy, Mamy czterech panów, którzy przychodzą w sobotę lub w niedzielę, pomagają nam w remontach, naprawiają nam budy, spawają coś tam. Takie czynności wykonują tu na rzecz schroniska. To też jest wolontariat.
Dla bezdomnych psów taki spacer był często jedyną szansą na przechadzkę i dłuższy kontakt z człowiekiem, którego są tak bardzo spragnione. Poza tym psy nie mające kontaktu z ludźmi z czasem dziczeją i odzwyczajają się od codziennych czynności.
Jest zauważalny przez nas regres w zachowaniu zwierząt, co nas boli, bo te zwierzęta odzwyczajają się leciutko od smyczy, od obroży. I tu jest to in minus tego wstrzymania wolontariatu.
Pamiętajmy, że każda wizyta człowieka w schronisku zwiększa szanse na adopcję.
Zacznijmy może od punktu drugiego wolontariatu. Przyjście tu do wolontariatu i wejście do boksu, gdzie ktoś przyuważy sobie, że tego pieska chciałabym, czy chciałbym adoptować do domu. Pobyć kilkakrotnie w tym boksie, posprzątać, pobyć przez ileś godzin i wtedy na pewno też nawiążę bezpośredni ten kontakt.
Informacja o wstrzymaniu wyprowadzania psów dotarła także do Urzędu Miasta.
Zaprosiliśmy kierownika schroniska do nas na, na taką rozmowę o tym aspekcie pracy w wolontariacie. Jednak no, tutaj trudno dyskutować z jego argumentami, że pracowników w schronisku jest mało, jest COVID i on obawia się o ich zdrowie. Nie mamy tutaj żadnych narzędzi do tego, żeby go przymusić do tego, żeby ten wolontariat nadal mógł praktykować spacery z psami. W związku z tym no, bez jego dobrej woli to nie, nie może nastąpić. Mamy nadzieję, że ta sytuacja jednak dosyć szybko się zmieni i że jednak te spacery powrócą.
Przypomnijmy, wolontariuszem w schronisku może zostać prawie każdy.
Ustawa o wolontariacie nakłada pewne obostrzenia. No nie mogą być tutaj wolontariuszami osoby poniżej szesnastego roku życia. Owszem, mogą być, z tym, że pod opieką osoby pełnoletniej. I to rozwiązuje już tutaj problem. Ja bym zapraszał na początek tu do przyjścia, do popracowania troszeczkę na tym schronisku, do zapoznania się ze zwierzętem, ze zwierzęciem w boksie. I wtedy dopiero wyprowadzanie. No być może osoby powiedzą, że nie mają na, na to czasu, że to jest absorbujące, bo trzeba poświęcić trochę czasu. No ale jak weźmiemy zwierzaka do domu, to dopiero jest absorbujące, prawda?
Dla schroniska nadal można przekazywać karmę i inne potrzebne rzeczy w godzinach od jedenastej do piętnastej. Jeżeli ktoś nie posiada środka transportu, może zgłosić się telefonicznie do stowarzyszenia i wskazać adres odbioru darów.